Witam Państwa serdecznie. <clears throat> Mamy czwarty maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Teraz w tym ulu będę zakładał trzecią kondygnację. To był ul, gdzie rodzina niedawno do niego została włożona. Zobaczymy, co te pszczoły zdziałały. Raczej moim zdaniem będzie ciekawa, ciekawa rodzina, ciekawy ul. Dlatego zdecydowałem się jeszcze go umieścić na mojej stronie internetowej. Zaczniemy z tej strony. Czy pszczoły zrobiły tą węzę? Jak widzicie Państwo, pszczoły węzę odrobiły i we węzie totalny głód. Ciekawe, nie? Nie chcą do nowej węzy składać nektaru, nakropu. A zobaczymy, co jest w starych plastrach. Proszę Państwa, nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy to widać. Tu jest nadstawka o niezaniżona, bo mam nadstawki zaniżone, gdzie odległość między dnem nadstawki a ramką pół centymetra. To jest normalna nadstawka. Widzicie? I tu jest przygotowane do czerwienia. Matka chce tu wyjść z czerwiem. Matka chce tu wyjść z czerwiem. Prawdopodobnie bardzo źle się czuje. Ciasno jej. Ma tylko chyba osiem ramek do czerwienia. osiem ramek to nie jest tak mało. Widzi Państwo? I środek matka przygotowała do czer-, pszczoły przygotowały do czerwienia. Tu pięknie załadowany. Środek do czerwienia. W środku jeszcze tego czerwiu nie ma.
No ale to jest mały ul, to jest silna pszczoła. Około pięć ramek na kropu, ile w gnieździe to nie wiem, ale też obawiam się z takim zjawiskiem, żeby dać pusto pół nadstawkę, pusty korpus, środek. Nie wiem, czy to widać. To pięknie wygląda. I pomyśleć, drodzy Państwo, ta rodzina do któregoś tam kwietnia dwudziestego piątego czy którego rozwijała się tylko na sześciu plastrach. Także ilość plastrów w osiągnięciu siły rodziny nie zawsze odgrywa decydującą rolę. Ta strona ostatnia jest pusta, ponieważ tu decydują też geny, geny matczyne. I też w sumie ma dwie i pół, ta rodzina ma dwie i pół ramki tu do zaniesienia jeszcze. Teraz dostanie na głowę pusty korpus i uważam, że nie ma się co wychylać i po prostu matce dawać więcej czerwienia i narażać na wyziębienie gniazda. No niby w tym, na ten ul to one są mocne, ale musimy się jakoś z taktem biologicznym zachować, żeby sobie tej rodziny nie skrzywdzić zbyt pochopnym poszerzeniem gniazda. I tu tak samo, proszę Państwa, uczynię jak i w reszcie ula, że po pierwszym miodobraniu, gdzieś w połowie maja, będę manewrował z ramkami z tego korpusu i ramkami gniazdowymi. Innej alternatywy nie ma. Nie zadam matce dużo roboty czerwienia w gnieździe, to wiadomo, to się bezpośrednio odbija na wielkości zbiorów. A w tej chwili pszczoły jest na tyle, żeby coś uzbierały i nie mogę im dokładać roboty niepotrzebnej. I tak, proszę Państwa, te moje dychawiczne pszczoły się mają. No w tej chwili jestem po dwóch dniach jakiegoś tam zbioru. Jaki ten zbiór jest, był, to ciężko powiedzieć. Wczoraj było bardzo zimno, deszczowno. Wczoraj było bardzo zimno, deszczowno. No ale niestety tu też mocno wylegały. No i jakoś taktownie, stosownie do czasu, pogody, temperatury yy, musi się zachować. No ta rodzina mi bardzo marnie pracuje, ona była jedna z najsilniejszych, teraz jest takim średniakiem. No nie wiem, co ją boli. Czerw jest, wszystko jest. Prawdopodobnie ona poleci pod jaskółcze ziele, bo tu jest matka też zajeżysta. Jak Państwo widzą, mam słabe rodziny. Mimo że dopiero dwa dni coś tam pszczółki pochodziły tak dość słabawo, to już jakieś pożytki w gniazdach się pojawiły. No wczoraj na pewno masę tego nektaru bez ten słodny dzień odparowały. Pojemność tego zapasu zmniejszyły. Teraz za bardzo też nie mogę ścieśniać tych gniazd, ale i za bardzo nie mogę poszerzać. No i obrałem tą opcję najbardziej ekonomiczną do pszczelarza i pszczół i przewidywalną do zbiorów, poszerzać tą, te rodziny pustym korpusem nadmiodnie, bo zawsze na wysokim ulu pszczoły zaczynają składać miód nad czerwiem i idą w górę. To jest ich naturalna tendencja, naturalny odruch. No i niestety ja tego się trzymam. Inni pszczelarze yy, jakimiś tam złudzeniami się kierują i dają puste nadstawki podmiodnie. Tylko tym robią to, że pszczoły dalej znoszą to na dół i gdyby to przyszło w bezpośrednim takim kontakcie tygodniowym, dwutygodniowym ten miód wybierać, okazało się, że będą mieć ten sam miód nie na dziesięciu ramkach, tylko na dwudziestu. No taka jest różnica. No niestety dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięć pszczelarzy tego nie dostrzega. No, no bo tak w książce pisze. No niestety, gdyby w książce pisali, że mam sobie genalia obciąć, no to co? Bym miał to robić, bo tak piszę. Troszkę trzeba się w życiu kierować zdrowym rozsądkiem i proszę Państwa, w tym momencie serdecznie się z Państwem żegnam.